Siemka ludziska, ja jestem Predzio, a to jest kolejny, trzeci odcinek informacji. Tym razem o pytania takie. Chciałbym się was po pierwsze zapytać, czy podobają wam się moje filmiki pod względem profesjonalności. I tu się pojawia parę pytań. Po pierwsze, czy chcecie intra przed każdym odcinkiem? Na przykład Wolfensteina już nie będzie intra, tylko od kolejnej serii, żeby było intro i przed każdym odcinkiem Minecraftowej historyjek, czy chcecie, żeby było intro? Czy chcecie nowy layout? Jak tak, to jaki? Layout ciemny czy jasny? Żywy czy taki, jaki ja mam teraz? Powiedzcie, czy chcecie nowy layout? I na... No bo ogólnie myślę, chcę mieć więcej tych widzów, naprawdę. Chcę, żeby wasze grono się powiększało. Bardzo mi na tym zależy. Dlatego no, mam cały czas do was tą prośbę, żebyście mnie jakoś polecili wśród znajomych, czy nie, i nie tylko, żeby po prostu liczba widzów, żeby się wasze grono poszerzało, bo ja nie mam motywacji do kręcenia odcinków i mi się po prostu nie chce w wielu przypadkach. No. I to by właściwie było, ludzie, na tyle. Pojawi się szablon, jak napiszcie wiadomo komentarz pod tym filmikiem, jak on ma wyglądać. Bardzo was proszę, trzymajcie się tego, co będziecie mieli przed oczyma, żeby tak szablonowo to wyglądało. No i to by było właściwie na tyle, ludzie. No, te dwa pytania zaraz się pojawią jeszcze raz. Zaraz się pojawi szablon. Tak więc, no nic, cześć, trzymajcie się, narka.